Witajcie. Ja nazywam się Borys, jestem frontmanem zespołu Snakebyte. Yy, Dzisiaj zaprowadzę was tu, gdzie dzieje się magia. Zapraszam was, teraz przedstawię członków zespołu. O, dzień dobry panowie!
Zaraz zobaczymy, czy dobry.
Tutaj, tutaj czuć, czuć energię, jest fantastycznie, są nastroje. Welcome to my band! Dobrze, yy, zaczynamy. Przy... Krótka historia zespołu. Oficjalnie powstał jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z inicjatywy Tomka ee, i mojej również.
Napisałem do niego, spotkaliśmy się. Zaiskrzyło.
Tomasz to jest mój serdeczny przyjaciel. Przygoda zaczęła się w garażu gdzieś na Nowej Hucie w roku dwa tysiące siedemnastym. Prawdopodobnie. Przechodziliśmy przez parę składów, paru, paru perkusistów, paru gitarzystów, paru wokalistów. Aż w końcu Tomek stwierdził: Borys, ty zostań wokalistą, jesteś fenomenalny. A resztę znajdziemy, reszta się ułoży.
Ja, Borys oraz Zyjon w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a dokładnie w marcu, spotkaliśmy się po raz pierwszy na salce.
Do zespołu dołączył Jakub Śliwiński w fryzurze Franciszkanina.
To już się kameruje? God damn it. To ja, to ja się zestresowałem teraz. Czekaj, muszę.
Po kilku miesiącach zagraliśmy pierwszy koncert. To było w Jazz Rocku we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Potem jakieś problemy.
Tak wraz ze wzrostem mojego talentu zaczęły wypadać włosy Tomka i macie porównanie. Kolejne perturbacje, kolejne rzeczy dzieją się w zespole. Ludzie odchodzą, umierają, rodzą się nowi. I nadchodzi on.
Dawid Dziewic, Dziedzic.
W trzecim kwartale roku dwa tysiące dwudziestego drugiego Dawid Dziedzic dołączył do zespołu. Yy, rzucamy ogłoszenie. Szukamy gitarzysty solowego. Kto to będzie? Kto to będzie? Zgłasza się gość z Żywca. Mówię ja, ale gorzej być nie może. Ale dajemy chłopakowi szansę. Przychodzi, przychodzi, wyciąga swojego bodajże Washburna wtedy.
Poszedłem na próbę totalnie zestresowany, ale wiedziałem, że mam tajną broń, że grać może nie umiem, ale mam ładną gitarę. Więc im ją pokazałem.
I oni mieli wszyscy. Wszyscy oni mieli.
Znakomity gitarzysta. Przede wszystkim jako osoba od razu kliknęło.
Yy, chłopak, yy, no do rany przyłóż, chłopak, yy, talent niesamowity. Yy, dobre serce duże. Wszystko przeszło tu. Tu nie ma za dużo. Mózg ogarnia paluszki, gra solówki i jest w porządku.
Co?
No właśnie. I się uśmiecha dużo.
Hmm. Moja przygoda ze Snakebyte zaczęła się w momencie, kiedy nie wiedziałem, co zrobić z życiem. Grałem sobie na gitarze, mówię, fajnie było może grać z ludźmi. Wszedłem na Facebooka, napisałem ogłoszenie. Miałem przesłanie do zespołu, odezwał się.
W międzyczasie napisał inny zespół, a w zasadzie osoba, niejaki Borys. Je, bo widziałem, że tam dałeś ogłoszenie, kurczę, może nie chciałbyś u nas spróbować? Mówię, nie, chyba nie, bo już mam, nie, coś już tam mam nagrane.
Co ty pie... Co ty gadasz? Co ty...
No tak było, to jest true story.
Ty odpowiedziałeś na nasze, nasze ogłoszenie na Facebooku.
Nie. To ty odpowiedziałeś na moje, bo ja napisałem, że jako gitarzysta szukam zespołu i ty, i ty,
Dobrze, każdy ma swoją wersję.
Serio?
i ty do mnie napisałeś.
No i po dołączeniu Dawida zaczęły się takie pierwsze prawdziwe nasze koncerty.
Myśląc, że to będzie chwilowa przygoda, okazało się, że jest to dłuższy związek. Czasami tak bywa, że myślisz, że będzie na raz, na fajnie, a potem nagle zostajesz tak przez większość życia.
Następnie nagrywaliśmy naszą debiutancką epkę Wired Hell. Możecie ją posłuchać we wszystkich serwisach streamingowych.
Dobrze, to lećmy dalej. E, trzeci kawałek to jest e, zarazem nasz pierwszy singiel, który wydaliśmy. E, Distraction. Tomek Destruction! E, no i tak, od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to wydaliśmy naszą epkę i było to dziesiątego lutego, zagraliśmy release party i od tamtego czasu tak naprawdę jeszcze parę innych koncertów w ciągu zeszłego roku.
Roku Państwa.
Dobrze, e, pytanie było, skąd się wziął imidż zespołu? Imidż zespołu e, szlifowany był i dogadywany tak naprawdę bardzo długo. E, zaczęło się od starcia e, między chłopakami a mną. Oni twierdzą, że potrzebujemy imidżu, ja powiedziałem, że nie do końca. E, no i finalnie stanęło na tym, że kiedy zaczęliśmy się przebierać na ostatnie Halloween, to uznaliśmy, że pójdziemy w stronę, która nie jest cringe'owa, jest w miarę znośna, łatwa w wykonaniu i tak właśnie wyglądamy. Łączymy takie klimaciki troszeczkę, bym powiedział, szpitalne z mundurowymi. Zobaczycie na żywo. Na ten moment staramy się, żeby jak najlepiej wejść w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty z koncertowaniem, z poznawaniem nowych ludzi, nowych miejsc, dlatego też atakujemy wszystkie okazje koncertowe.
Nowy materiał piszemy. Przygotowujemy się właśnie do trasy koncertowej.
Muszę wszystko dla wszystkich robić.
Zespół powstał w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Próby, pierwsze koncerty, pierwsza epka. Jakoś poszło. Jesteśmy tutaj. Druga płyta będzie, więcej koncertów, trasa. I zagramy na ZEW się budzi. Prawda?
Tu dzieje się magia.
Dobra, lećmy! Udejo!